Dzień dobry moi drodzy. Teraz zrobimy sobie program, który sprawdzi, czy liczba podana przez użytkownika jest liczbą parzystą. Wejdźmy sobie na Scratcha. Ja już jestem zalogowany. Jeśli wy nie jesteście zalogowani, to się zalogujcie. Jeśli ktoś jeszcze nie ma konta, niech sobie stworzy konto. Na moim kanale jest filmik, w jaki sposób to zrobić. Teraz klikam stwórz. Tutaj nic nie będziemy zmieniać. <clears throat> Ewentualnie może dodamy sobie jakieś tło, żeby tak kotek nie wisiał w powietrzu. Jakiś najprostszy. Dobrze, mamy sobie kotka tutaj. Dobrze, od czego zaczniemy? Niech nas kotek zapyta najpierw o daną liczbę, którą będziemy sprawdzać. Ta liczba musi zostać przez komputer zapamiętana, no i w jakiś sposób sprawdzona. Więc jak w większości wypadków zaczniemy sobie od elementu gdy kliknięto. <clears throat> No i teraz pora, żeby nas kotek zapytał o liczbę. Nie będziemy wybierać tutaj z wyglądu powiedz, ponieważ to nie jest pytanie. My klikamy tutaj na kategorię czujniki i wybieramy ten element zapytaj. Zapytaj, tutaj mamy what's your name, oczywiście zmieniamy to i damy sobie podaj liczbę. Po prostu podaj liczbę. Ale uwaga, ważną rzeczą jest to, co jest tutaj pod spodem, odpowiedź. Już sobie wyjmijmy ten klocek tutaj. On nam się przyda. Dlaczego? Ponieważ to jest ta odpowiedź, którą podał użytkownik, tak? Zobaczmy, co się dzieje na razie. Jeżeli uruchomię, kotek mówi podaj liczbę. Ja sobie wpiszę jakąś liczbę 5 i co? I nic. Podałem, ale ta liczba nie została zapamiętana. Żeby została zapamiętana, musimy stworzyć zmienną, która przechowa nam wartość tej odpowiedzi. Dlatego klikam na zmienne, utwórz zmienną, no i nazwę ją po prostu liczba.
Liczba. Tak? I teraz, żeby ta odpowiedź stała się tą liczbą, muszę użyć tego elementu. Ustaw liczba na tę właśnie odpowiedź. Przetestujmy, czy nasz program zapamiętuje już podaną liczbę. Podaj liczbę 7, Enter. <clears throat> Tak, ta liczba została zapamiętana. To jest pierwszy krok, on już działa bardzo dobrze. Jak jednak sprawdzić, czy liczba jest parzysta? No, my to wiemy dość intuicyjnie, natomiast komputerowi musimy powiedzieć, w jaki sposób ma to sprawdzić. Ale żeby wiedzieć, o co chodzi, musimy sobie najpierw przypomnieć coś takiego, co się nazywa dzielenie całkowite. Będziemy teraz dzielić różne liczby przez 2. Na przykład 10 dzielone na 2, no to wiemy, że jest to 5, ale uwaga, reszta wynosi 0. Kiedy podzielimy sobie 5 na 2, otrzymamy, chodzi mi tutaj o dzielenie całkowite, czyli otrzymamy 2 całe, tak, ponieważ dwójka mieści się w piątce dwa razy i zostaje nam reszty 1. Jeżeli podzielę 7 na 2, takich dwójek zmieści się w siódemce 3 i oczywiście reszta będzie wynosiła 1. No i na przykład podzielę sobie teraz 12 na 2, no to będę miał 6 takich dwójek, reszta wynosi 0. My oczywiście wiemy, że liczby parzyste z tych tutaj to jest 10 i 12, tak, natomiast piątka i siódemka są liczbami nieparzystymi, ale spójrzmy na to, co się dzieje po prawej stronie. Zobaczcie, że tam, gdzie reszta wynosi 0, mamy do czynienia z liczbą parzystą, a tam, gdzie reszta wynosi 1, jest to liczba nieparzysta. I to właśnie wykorzystamy w naszym programie. Resztę z dzielenia całkowitego. Zwróćmy uwagę na to, że nie interesuje nas tak naprawdę tutaj wynik tego dzielenia całkowitego, czyli nie interesuje mnie ani ta piątka, ani dwójka, ani trójka, ani szóstka. Ten wynik nie jest dla mnie ważny. To tak, jakby go nawet nie było.
Mnie interesuje tylko reszta. Ile wynosi reszta z dzielenia całkowitego? Jeżeli reszta z dzielenia całkowitego przez 2 wynosi 0, to mam do czynienia z liczbą parzystą. I to sobie teraz wykorzystamy w naszym programie. Czyli będziemy sprawdzać tą resztę. Gdzie ją znajdziemy? To będzie w wyrażeniach. Mamy tutaj taki właśnie element, reszta z dzielenia. W poprzednich wersjach Scratcha, o ile dobrze pamiętam, był to element MOD, czyli skrót od modulo. Modulo, czyli właśnie reszta z dzielenia całkowitego. Zanim sobie wykorzystamy ten element, to przetestujmy jego działanie. Wpiszmy sobie tu właśnie 10 dzielone <clears throat> przez 2, oczywiście chodzi o resztę z tego dzielenia, czyli wynikiem tego działania nie będzie piątka, zobaczcie, tak? Tylko będzie 0, bo reszta z dzielenia 10 przez 2 to 0 i o to nam właśnie chodzi. 7 przez 2, reszta z takiego dzielenia wynosi 1 i znowu, zobaczcie, nie interesuje mnie wynik dzielenia, 7 przez 2 to jest 3, a reszta 1, mnie interesuje tylko reszta. 5 przez 2, reszta wynosi 1, 12 przez 2, reszta wynosi 0. Więc my będziemy sprawdzać teraz właśnie tą resztę z dzielenia, czy ona równa się 0. Więc potrzebujemy tego elementu, który tutaj znajdziemy, oczywiście również w wyrażeniach, czy coś równa się coś. <laughs> Tak, czyli teraz sobie zrobimy, czy reszta. Przypominam, że tym lewą krawędzią każdego elementu, jeżeli coś chcemy umieścić w środku, to lewą krawędź tego elementu musimy umieścić w środku. O tak. Więc czy reszta z dzielenia, no na przykład dwunastki przez 2 równa się 0. Teraz uruchomię ten element i zobaczmy true, czyli prawda, tak? Jeżeli tu by była na przykład trzynastka, uruchomię ten element, false, czyli fałsz. Więc teraz musimy to wykorzystać. W zależności od odpowiedzi na to pytanie coś ma się zadziać lub jeżeli odpowiedź brzmi nie, ma zadziać się coś innego. Jak myślicie, który klocek za to odpowiada?
To będzie któryś z tych. Przyjrzyjmy się kształtowi tego elementu, gdzie on pasuje. No oczywiście tu, tu lub tu. My wykorzystamy sobie ten element. Jeżeli to, w przeciwnym razie to zrób coś innego. I znowu, zobaczcie, lewą krawędź umieszczam w tym miejscu. Jeżeli reszta z dzielenia 13 przez 2 to się równa 0, to wykonaj tą rzecz, jeżeli nie, to wykonaj tą rzecz. Oczywiście te liczby będą się zmieniać, tak? Czyli jeżeli reszta z dzielenia danej liczby przez 2 wynosi 0, co to oznacza? No to oznacza, że liczba jest parzysta, więc niech tutaj zostanie wyświetlony taki komunikat, niech kotek nam powie, że ta liczba jest liczbą parzystą. W przeciwnym razie, no w przeciwnym razie powiedz, ta liczba nie jest liczbą parzystą, albo może sobie napiszę tak, ta liczba jest nieparzysta. No może to też zmienię. Ta liczba jest parzysta. No, czy to już nam zadziała? Spróbujmy. Uruchomię program, podaj liczbę 12. O, ta liczba jest nieparzysta. Przecież to nieprawda. To jest liczba parzysta. Czego mi tutaj brakuje? W którym miejscu jest jeszcze błąd? Oczywiście chodzi o to miejsce. Tu mam wpisaną trzynastkę, a przecież ma to być ta liczba, którą podał użytkownik. Wystarczy, że ze zmiennych umieszczę tutaj element liczba, ponieważ tu jest przechowywana wartość tej liczby, którą podał użytkownik. No i sprawdźmy, czy to działa. Podaj liczbę 6. Ta liczba jest parzysta. Liczba została zapamiętana, sprawdzona. Przetestujmy jeszcze raz. Podaj liczbę 5. Ta liczba jest nieparzysta, czyli nasz program już działa tak, jak należy. Co możemy zrobić więcej? Zachęcam Was bardzo do poeksperymentowania z tym, co już tutaj mamy. I Proszę Was, żebyście przerobili ten program w taki sposób, żeby użytkownik podawał przede wszystkim dwie liczby, nie tylko jedną, czyli będzie zapytaj, podaj pierwszą liczbę, ona została zapamiętana, podaj drugą liczbę, niech też zostanie zapamiętana, czyli na pewno wiecie już, że trzeba będzie utworzyć kolejną zmienną, nazwać ją na przykład liczba 2 albo druga liczba, nazwa nie ma znaczenia. I następnie powinniśmy porównać, sprawdzić, czy liczba pierwsza dzieli się przez liczbę drugą bez reszty. Tak? Czyli podajemy sobie dwie liczby, na przykład 12 i 6 i kotek sprawdza, czy 12 dzieli się przez 6 bez reszty. Oczywiście w takich małych liczbach jesteśmy w stanie to stwierdzić dość szybko, natomiast jeżeli podam sobie liczbę, nie wiem, 1283, czy dzieli się przez 79, no to już tak w głowie tego szybko nie policzymy, a komputer może to szybciutko sprawdzić. Tak? Czyli mamy będziemy mieli dwie liczby i sprawdzamy na podobnej zasadzie, czy reszta z dzielenia, i tutaj musicie sami odpowiedzieć, czego przez co, wynosi 0. Jeśli tak, to oczywiście komunikat będzie inny. Komunikat będzie taki, że liczba pierwsza dzieli się przez liczbę drugą. Oczywiście można by to było zapisać po prostu w ten sposób. Liczba pierwsza dzieli się przez liczbę drugą, to jest ok. Natomiast możemy to zrobić też troszkę inaczej. Popatrzcie, ja tutaj mam już ten projekt skończony. Nie będę Wam pokazywał dokładnie, jak to wygląda. Najpierw może zobaczmy, jak działa. Uruchamiam flagę, podaj liczbę 12, podaj drugą liczbę 6. Liczba 12 dzieli się przez 6. Uruchomię jeszcze raz, podaj liczbę 13, podaj drugą liczbę 7. Wiemy, że te liczby się nie dzielą, tak? Liczba 13 nie dzieli się przez 7. To jest efekt działania tego programu, nie pokażę go całego. Pokażę Wam tylko ten moment, jak zrobiłem, żeby on wymienił te liczby podane przez użytkownika. No, mamy tutaj w wyrażeniach takie coś jak połącz apple i banana. Nie chodzi tutaj o łączenie ze sobą owoców, tylko o łączenie ze sobą tekstu, tak? Czyli wykorzystałem ten element, wykorzystałem go tak naprawdę wielokrotnie. Zobaczcie, mamy tutaj połącz dwa elementy i tu znowu wykorzystałem połącz liczba i, a tutaj jest wartość zmiennej liczba, automatycznie się wklei. Drugie połączenie to jest połącz słowa nie dzieli się przez A tutaj chyba, no dobrze jest. Nie dzieli się przez i wartość zmiennej, którą nazwałem liczba druga. To jest właśnie to, co widzimy w tym momencie, kiedy wpiszę sobie 60 przez 33. O, to jest efekt działania tego. Liczba pierwsza nie dzieli się przez liczbę drugą. Spróbujcie zrobić to, dajcie mi znać, jak Wam poszło, czy udało Wam się zrobić taki program. Napiszcie mi w komentarzach. Oczywiście zachęcam też do tego, żeby zasubskrybować kanał, śledzić, co tutaj się jeszcze pojawi i będziemy uczyć się dalej. A póki co pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.